Nazywana przez Vanity Fair skazanym aniołem Hitlera, Geli Raubal była siostrzenicą Führera, której śmierć w wieku dwudziestu trzech lat została zamieciona pod dywan niemal tak szybko, jak się wydarzyła. Z biegiem lat relacja tej dwójki była poddawana intensywnej analizie, a plotki krążyły na temat tego, jaki dokładnie charakter miała ich więź i jakie były okoliczności, które doprowadziły do jej śmierci. To jest historia dziwnej fascynacji Hitlera swoją siostrzenicą Geli Raubal. Witamy w wojnach świata. Angela Maria Geli Raubal urodziła się w mieście Linz, wówczas należącym do Austro-Węgier, czwartego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku. Była jednym z trojga dzieci Leo Raubala seniora i jego żony Angeli. Wychowywała się razem z rodzeństwem Leo juniorem i Elfriedą. Leo senior zmarł w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, gdy Geli miała dwa lata. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Angela przeniosła się z rodziną do Wiednia. Raport Biura Służb Strategicznych, czyli Office of Strategic Services, amerykańskiej agencji wywiadowczej, podczas drugiej wojny światowej zauważył, że Angela, przyrodnia siostra Adolfa Hitlera, była, cytuję, raczej porządną i pracowitą osobą. Koniec cytatu. Wkrótce została kierowniczką internatu dla żydowskich studentów i często otwarcie wyrażała swoją niechęć do antysemickiej retoryki. Walter Langer, autor raportu, zauważył: i niektórzy z naszych informatorów znali ją w tym czasie i donoszą, że podczas zamieszek studenckich Angela broniła żydowskich studentów przed atakami, a kilkakrotnie przeganiała aryjskich studentów z schodów stołówki pałką. Jednak później, w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, Hitler skontaktował się ze swoją siostrą, z którą nie miał kontaktu od lat. Odwiedziła go w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym i tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Siedemnastoletnia Geli i Angela przeprowadziły się, gdy Angela dostała pracę jako gospodyni u swojego brata. Według wszelkich relacji Adolf Hitler z czasem bardzo polubił Geli, mimo dziewiętnastoletniej różnicy wieku i faktu, że była jego siostrzenicą. Rodzice Adolfa Hitlera byli kuzynami pierwszego stopnia, co mogło wpłynąć na jego postrzeganie relacji z krewnymi. Ponadto wiadomo było, że Adolf Hitler wolał młode dziewczyny, które były jeszcze nastolatkami, opisując je jako podatne jak wosk, także mężczyzna mógł odcisnąć na nich własne piętno. Ale nie tylko Adolf Hitler zauważył, że nastoletnia Geli miała w sobie coś magnetycznego i czarującego. Wydawało się, że wiele osób to dostrzegało.
Raoul Brown, kobieta, która mieszkała w tym samym budynku co rodzina Geli w latach dwudziestych dwudziestego wieku, wspominała, cytuję, szłam ulicą przed naszym budynkiem i usłyszałam, jak ona śpiewa. Ujrzawszy ją, oniemiałam. Była tak wysoka i piękna, że zaniemówiłam. Ona, widząc, że stoję jak wryta, zapytała, czy boisz się mnie? Odpowiedziałem, nie, po prostu cię podziwiałem. Była taka wysoka i piękna, nigdy wcześniej nie widziałem nikogo takiego. Hitler był znany Geli jako wujek Alf. Pisarz Jesse Stevens zauważył, że być może ich relacja zaczęła się od tego, że starszy mężczyzna pełnił rolę ojca dla młodej dziewczyny, która go nie miała. Powiedział swojemu głównemu doradcy ekonomicznemu, Otto Wagnerowi: mogę siedzieć obok młodych kobiet, które są mi całkowicie obojętne, nic nie czuję, a nawet mnie irytują. Dziewczyna jak Geli sprawia, że staję się radosny i pogodny. A jeśli przez godzinę słuchałem jej może głupkowatego gadania, jestem wolny od wszelkiej ostrożności i apatii. Powiedział innemu powiernnikowi, Heinrichowi Hoffmannowi, swojemu osobistemu fotografowi: wiesz, Hoffman, tak bardzo martwię się o przyszłość Geli, że czuję, iż muszę nad nią czuwać. Kocham Geli i mógłbym się z nią ożenić. Rozumiem, ale znasz moje stanowisko w tej sprawie. Chcę pozostać kawalerem, więc zachowuję prawo do wpływania na jej krąg znajomych, dopóki nie znajdzie odpowiedniego mężczyzny. To, co Geli uważa za przymus, to tak naprawdę przezorność. Chcę powstrzymać ją przed wpadnięciem w ręce kogoś nieodpowiedniego. Według świadków to nie było jednostronne zainteresowanie. Inna z gosposi przyszłego Führera twierdziła, Geli kochała Hitlera, zawsze za nim biegała. Para była często widywana razem w restauracjach i teatrach. Hitler zabierał nawet swoją siostrzenicę na spotkania. Wydawało się, że uważał, iż to zaimponuje jego kolegom z partii nazistowskiej, mówiąc, cytuję, ich żony lub dziewczyny wszystkie wyglądały jak praczki. Ale jak już wcześniej wspomniano, Hitler nie miał zamiaru poślubić Geli. Uważał, że powinien być postrzegany jako kawaler, aby zwiększyć swoją popularność wśród kobiet, a innym razem twierdził, że nigdy się nie ożenił, ponieważ, cytuję, nie byłbym w stanie poświęcić wystarczająco dużo czasu mojej żonie. Koniec cytatu. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, trzy lata po tym jak Hitler po raz pierwszy spotkał Geli, zaproponował jej matce inne stanowisko jako gospodyni w Berghofie, swoim domu letniskowym w Obersalzburgu, a w następnym roku Geli wprowadziła się do monachijskiego mieszkania Hitlera po zapisaniu się na Uniwersytet Ludwika Maksymiliana, gdzie studiowała medycynę. Nie jest jednak jasne, czy Geli miała wybór, czy zostać ze swoim wujem, a ich relacja była podobno burzliwa, oboje wykazywali oznaki ogromnej zazdrości.
Geli nie podobało się, że jej wujek zabawiał siedemnastoletnią Ewę Braun, zabierając ją na przejażdżki samochodem, podczas gdy Hitler miał ogromny problem z kokieteryjną naturą Geli. Przez dwa lata, które Geli spędziła pod jego dachem, była poddawana kontrolującej i despotycznej naturze Hitlera, co w praktyce uczyniło ją więźniem, zwłaszcza po tym, jak Hitler odkrył, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku była romantycznie związana ze swoim szoferem, Emilem Mauritzem. Henrietta Hoffmann, córka fotografa Hitlera, twierdziła, że Geli powiedziała jej, iż znacznie bardziej wolała swój związek z Emilem. Cytat: bycie kochaną jest nudne, ale kochać mężczyznę, wiesz, kochać go, o to właśnie chodzi w życiu. A kiedy możesz kochać i być kochanym jednocześnie, to jest raj. Geli już zgodziła się wyjść za Emila, kiedy Adolf Hitler dowiedział się o ich związku, zmusił ich do zerwania i zwolnił szofera. Po tym Geli drastycznie ograniczono kontakty towarzyskie i często mogła wychodzić tylko z Adolfem Hitlerem lub jego najbardziej zaufanymi współpracownikami. Mimo domniemanej zazdrości i wspólnego mieszkania, natura relacji między Geli a Adolfem Hitlerem jest często dyskutowana. Współcześni historycy w dużej mierze zgadzają się, że starszy mężczyzna miał romantyczną obsesję na punkcie swojej siostrzenicy, ale często spierają się o to, czy ich relacja miała charakter seksualny. Jednak niektórzy zaufani ludzie Adolfa Hitlera uważali, że tak było, a Ernst Hanfstaengl, biznesmen i bliski przyjaciel Führera, zauważył, że Geli była gotowa podporządkować się jego szczególnym upodobaniom. Dodał, że była jedyną kobietą w jego życiu, cytuję, która w pewnym stopniu pomogła mu przezwyciężyć impotencję i częściowo uczyniła z niego mężczyznę. Koniec cytatu. Jednak inni, którzy kiedyś byli blisko Führera, uważali, że Geli przestała interesować się swoim wujem z powodu jego nietypowych upodobań. Aktorka filmowa, która była blisko z Hitlerem, powiedziała swojemu reżyserowi przed rzekomym popełnieniem samobójstwa, że była zaniepokojona rzeczami, których od niej wymagał. Twierdziła, że upadł na podłogę i błagał ją, żeby go kopała, aż w końcu uległa. Oficer Sturmabteilung Wilhelm Stocker skomentował, że Geli, cytuję, przyznała mi, że czasami Hitler zmuszał ją do robienia rzeczy w zaciszu jej pokoju, które ją brzydziły, koniec cytatu. Dodał, że kiedy zapytał ją, dlaczego nie odmówiła, odpowiedziała, cytuję, nie chciała go stracić na rzecz kobiety, która zrobiłaby to, czego on chce, koniec cytatu. Tymczasem wczesny członek partii nazistowskiej Otto Strasser, który później stał się politycznym przeciwnikiem Hitlera, był świadomy, że, cytuję, jego zazdrość nie była najgorsza. Żądał od niej obrzydliwych rzeczy. Nie śniła, że takie rzeczy mogą się wydarzyć. Kiedy poprosiłem ją o opowiedzenie, opisała rzeczy, które znałem z lektury Psychopathia Sexualis Krafta Ebinga z czasów studenckich.
Według Strassera, któremu powiedziała o tym Geli, część zainteresowań Hitlera polegała na tym, że chciał, aby na niego oddawano mocz. Historyk Ian Kershaw uważa, że niezależnie od tego, czy ta para była w związku seksualnym, cytuję, zachowanie Hitlera wobec Geli miało wszystkie cechy silnej zależności seksualnej. Koniec cytatu. Im dłużej Geli pozostawała więźniem w domu Hitlera, tym bardziej była zrozpaczona i tym bardziej nienawidziła swojego wuja. Podobno dał jej pozwolenie na wyjazd do Wiednia i kontynuowanie lekcji śpiewu, które brała, ale wkrótce cofnął tę decyzję i postanowił, że nie wolno jej jechać, co bardzo zmartwiło Geli. Pomimo wszystkich debat na temat natury ich związku, jeden z siostrzeńców Hitlera stwierdził, że w chwili śmierci Geli w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku rodzina wiedziała, że od dawna byli ze sobą blisko i wiedziała, że ona się czegoś spodziewała. Co więcej, inny siostrzeniec twierdził, że jedna z gosposi powiedziała mu, iż Hitler i Geli kłócili się o wyjazd do Wiednia krótko przed jej śmiercią, a gdy Hitler naciskał, dlaczego chce jechać, Geli powiedziała swojemu wujowi, że jest w ciąży. Nigdy nie ustalono, czy Geli była w ciąży w chwili swojej śmierci, ponieważ nie przeprowadzono autopsji. Adolf Hitler ostatni raz rozmawiał ze swoją siostrzenicą osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku, kiedy powiedział jej, że nie pojedzie do Wiednia. Następnie wyjechał na spotkanie do Norymbergi, ale skontaktowano się z nim następnego dnia, kiedy dwudziestotrzyletnia Geli została znaleziona martwa w mieszkaniu. Zmarła od rany postrzałowej płuca. W chwili jej śmierci Hitler był u progu władzy, a wiadomość o kobiecie znalezionej martwej w jego domu oczywiście nie działałaby na jego korzyść, zwłaszcza gdy okazało się, że na miejscu znaleziono pistolet Hitlera, Walthera. Ale nie musiał się martwić, ponieważ niemal natychmiast rozpoczęto działania mające na celu kontrolę szkód w jego imieniu. Jego zespół twierdził, że młoda kobieta odebrała sobie życie z powodu stresu przed nadchodzącym recitalem muzycznym. Mimo to zaczęły pojawiać się plotki, że była ofiarą przemocy fizycznej, a także pojawiły się pytania dotyczące charakteru ich związku. Pojawiały się plotki, że Hitler zamordował swoją siostrzenicę, a doniesienia mówiły, że dwudziestotrzyletnia kobieta przed śmiercią była ranna i miała złamany nos. Ale sojusznicy Hitlera nadal starali się wyciszyć tę historię. Wkrótce ciało zostało zbadane przez lekarza policyjnego, po czym pośpiesznie stwierdzono, że przyczyną śmierci było samobójstwo. Śledztwo w sprawie śmierci Geli zostało wkrótce potem umorzone, a ciało wysłano do Wiednia na pochówek. Adolf Hitler następnie napisał do prasy, twierdząc, że nie kłócił się z Geli przed jej śmiercią, nie był przeciwny jej wyjazdowi do Wiednia i nie sprzeciwiał się zaręczynom swojej siostrzenicy, choć dodał, że media się mylą i że ona wcale nie jechała do Wiednia, żeby się zaręczyć.
W dniach po śmierci Geli pojawiły się różne nagłówki medialne, w tym tajemnicza sprawa. Siostrzenica Hitlera popełnia samobójstwo. I kochanka Hitlera popełnia samobójstwo. Kawalerowie i homoseksualiści jako przywódcy partii. Ten ostatni artykuł zawierał informację o innej kobiecie, która rzekomo miała romans z Hitlerem w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, a następnie próbowała odebrać sobie życie. Artykuł komentował, że życie prywatne Geli z przyszłym Führerem, cytuję, przybrało formy, których młoda kobieta najwyraźniej nie była w stanie znieść. Koniec cytatu. Historyk Robert Wade, opierając się na raportach Office of Strategic Services, stwierdził, że spośród siedmiu kobiet, o których wiadomo, że miały relacje seksualne z Hitlerem, sześć popełniło samobójstwo lub próbowało to zrobić, w tym jego wieloletnia partnerka Ewa Braun, która próbowała tego w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim i ponownie w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. Potem wszystko ucichło. Ponieważ nie było żadnego śledztwa, a ciało Geli zostało wysłane do Wiednia, nie było już wiele do omówienia. Ponadto partia nazistowska zagroziła procesem przynajmniej jednej gazecie, zmuszając redakcję do zaprzestania dyskusji na ten temat. Jeden dziennikarz wytrwale prowadził krucjatę przeciwko Hitlerowi, zdecydowany poznać prawdę. Fritz Gerlich był w trakcie opracowywania wyników swojego dwuletniego śledztwa w sprawie śmierci Geli, kiedy w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku członkowie Sturmabteilung włamali się do jego biura, pobili go i spalili całą jego pracę. Następnie został uwięziony, a latem tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku stracony. Dziennikarze i historycy dzisiaj sugerują teorię, że Geli została zabita, ponieważ wiedziała zbyt wiele. Była świadoma seksualnych zainteresowań swojego wuja i już zwierzyła się z tego kilku osobom. W związku z tym została wyeliminowana, aby uniemożliwić jej dalsze wypowiadanie się na ten temat. Dekady później siostra Geli ujawniła, że nie wierzyła, iż dwudziestotrzyletnia dziewczyna odebrała sobie życie. Matka również nie wierzyła, szczególnie po znalezieniu w pokoju córki niedokończonych listów, które sugerowały, że z nadzieją i optymizmem patrzyła w przyszłość. Są jednak tacy, którzy uważają, że odebrała sobie życie z zazdrości o Ewę Braun albo dlatego, że była w ciąży, czy to z Hitlerem, czy ze swoim żydowskim nauczycielem śpiewu. Sugerowano też, że wpływowi członkowie partii chcieli pozbyć się Geli, gdyż była dla nich niewygodnym świadkiem, mogącym sprawić im kłopoty. Jednak wielu uważa, że Hitler osobiście zabił swoją siostrzenicę po kłótni. Chociaż miał alibi w czasie morderstwa, jego alibi pochodziło od osób, które były u niego zatrudnione. Wydaje się rozsądne przypuszczać, że ci świadkowie mogli zostać zmuszeni lub przymuszeni do zapewnienia mu alibi.
Co więcej, ponieważ nie przeprowadzono autopsji ani policyjnych oględzin miejsca zbrodni, wciąż jest wiele rzeczy, których nie wiemy. Na przykład świadkowie twierdzą, że drzwi były zamknięte od środka, ale ponieważ drzwi i lokę nigdy nie zostały zbadane, nie wiadomo, czy to prawda. W miesiącach po śmierci Geli Hitler podobno popadł w głęboką depresję. Podobno rozważał odebranie sobie życia i był w pewnym momencie niemal pogrążony w żałobie do stanu śpiączki. Robert Wade napisał następująco, cytuję, z wyjątkiem śmierci matki, żadne inne wydarzenie w jego życiu osobistym nie uderzyło go tak mocno. Koniec cytatu. Powiernik również zauważył, śmierć Geli miała na Hitlera tak druzgocący wpływ, że zmieniła jego relacje z innymi ludźmi. Hitler nie pojawił się na pogrzebie Geli i ukrył się w domu nad brzegiem jeziora Tegernsee na południu Niemiec. Pokój Geli w monachijskim mieszkaniu pozostał nietknięty jako jej sanktuarium, a portrety Geli zawisły w pokoju Hitlera. Śmierć Geli głęboko poruszyła nie tylko Hitlera. Jej matka, Angela, przestała pracować dla Hitlera, a wielu członków ich rodziny odmówiło utrzymywania z nim jakichkolwiek relacji. Według historyka Williama Shirera Hitler uważał Geli za jedyną kobietę, którą naprawdę kochał. Do dziś jednak wokół jej śmierci pozostaje wiele pytań.